Chwilkę, bo ja chcę to o, o to przejść.
Siemanko widzowie, dzisiaj gramy łowca versus parkurowiec, ale to jest ostatni łowca.
O to przejść.
Łowca na razie przechodzi inny parkour, a ja i daje mi czas na ucieczkę, więc zapraszam do oglądania.
Dobra, już.
I rozdajemy giveawaya jednak na sześćdziesiąt dni. Jak chcecie, to podawajcie nick i dołączcie na serwer, no na serwer Discorda. Link będzie w opisie, ale y, albo w kolejnym odcinku będzie. W tym będzie I P do serwera. Bo jeszcze Discorda to jeszcze tej, jeszcze nikt nie dodał.
No i tutaj ziomo troluje.
Spadłem, ale nie na sam dół.
Ziomo tu troluje.
Musisz do mnie spaść, ale nie jestem na samym dole, więc to się nie liczy.
Siema.
Gdzie ty? Nie! Widzowie, łowca wygrał.
Nie!
Jest jeden zero. Poczekaj, dziesięć sekund.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Widzowie, jest jeden zero. Ciężko będzie. Ja dzisiaj jestem w tragicznej formie. Poszedłem spać o piątej, wstałem o szóstej, bo impreza była u mnie. A! Ty tak zrobiłeś! <laughs> O, nie, proszę!
Spadł, spadł, spadłeś, ja tam.
Jest! Ale nie, ale, yy, kurna.
No, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Mam teraz jedno życie, bo z każdą rundą, jak ty mnie zeslabujesz, to właśnie y, ten, minus jedno życie dostaję, więc mam ostatnie życie. Więc jakby tu był troller.
Kurde, zrobiłem.
Zrobiłeś?
Zrobiłem jedno.
Dobra. U, spadłem. Nie na sam dół, na zielone.
Kurde. Kurde.
Widzowie, będziemy trollować łowcy, jak spadnie, to wtedy przechodzimy.
Ale nie możesz cały czas trollować.
No wiem, cały czas nie będę, bo muszę też przejść. Bo co to by było? Odcinek, gdzie cały, cały czas troluję. Fajny w sumie by był. Troluję wszystkich przez dwadzieścia cztery H.
Kurno.
Widzowie, przechodzimy.
A nie wiadomo, czy przychodzimy.
Uuu, widzowie, mam zdechłem.
Spadłeś na sam dół?
No, widzowie, łowca wygrał. Siemam zero.
Yes!